Dziewiątą kolejkę P K O B P Ekstraklasy rozpoczynamy w Kielcach. Ostatnia w tabeli Korona podejmuje piłkarzy Widzewa Łódź, którzy na wyjazdach zdobyli dotąd tylko jeden punkt. I gospodarze rozpoczynają od mocnego uderzenia. Dominik Zator dośrodkowuje, a zostawiony bez obstawy Mateusz Czyżycki trafia do bramki. jeden do zera dla Korony. W pierwszej połowie Korona gra lepiej, Korona stwarza sobie sytuacje podbramkowe. To Martin Remacle, Remacle coraz bliżej pola karnego. Belg nie zagrywa na prawo, a do środka Jewgenij Szykawka przegrywa jednak pojedynek sam na sam z Henrykiem Rawasem. Znakomita interwencja, bardzo dobre wyjście bramkarza Widzewa i uratował golkiper Łodzian swoją drużynę przed stratą gola. Dobry mecz Martina Remacle. Tutaj Belg próbował uderzać z dystansu, ale minimalnie się pomylił. A to Godinho zagrał do Szykawki. Czyżycki był bliski zdobycia drugiej bramki w tym meczu. Dobra interwencja Mateusza Żyry, który przeszkodził Czyżyckiemu, a więc wciąż jeden do zera. Widzew nie miał żadnych sytuacji podbramkowych aż do czterdziestej pierwszej minuty. Wtedy Zator sfaulował Juliana Szechu, a jedenastkę na gola pewnie zamienia Bartłomiej Pawłowski. Trzeci gol Pawłowskiego w tym sezonie i do przerwy mamy remis jeden do jednego, a po przerwie Pawłowski z dystansu jednak minimalnie obok celu po tym rzucie wolnym. Druga połowa jest już bardziej wyrównana. Uderzenie Martina Remacle łapie Rawas. I jeszcze raz gospodarze, Dawid Błanik, Dominik Zator, poprzeczka, ależ było blisko tego, aby Korona ponownie objęła prowadzenie w tym meczu. Pomylił się jednak Zator minimalnie w doliczonym czasie gry. Jeszcze Jakub Konstantyn. Zbyt lekki ten strzał, aby zaskoczyć bramkarza Widzewa. Kończy się podziałem punktów. Korona Kielce remisuje z Widzewem Łódź jeden do jednego. Korona przynajmniej na chwilę z ostatniego awansuje na przedostatnie miejsce w tabeli. Widzew jest ósmy. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.